Jeżeli jesteście z okolic Poznania albo z samego Poznania, to na pewno zainteresuje Was największy sklep w Wielkopolsce. Zapraszam do Motormindu. I teraz chwila przekminy. A nie pokazywaliśmy Wam już czasem Motormindu?
Dziś jesteśmy na poznańskim Grunwaldzie przy ulicy Promienistej dwadzieścia siedem A u chłopaków z Motorminda.
Oczywiście, że tak. W opisie filmu zostawiam Wam link do filmu, w którym Maciek, czyli właściciel sklepu, opowiada o jego i swojej historii. Ale przez ten rok Motormind się rozrósł, zmienił lokalizację, więc musieliśmy ją zobaczyć. Nowy sklep to sala sprzedażowa o powierzchni ponad pięciuset metrów kwadratowych, a dużo większa powierzchnia daje zupełnie nowe możliwości. Na miejscu znajdziecie ponad sto marek i około trzech tysięcy kasków. Dzięki większej przestrzeni mamy również dostęp do większej ilości przebieralni, jest ich sześć w tym momencie, które są rozlokowane w różnych częściach sklepu. Sklep został podzielony na wydzielone strefy. Mamy między innymi adventure, sport, casual. Nie zabrakło także dużego działu dla kobiet, który cały czas się powiększa. W Motormind znajdziemy nie tylko odzież, ale również dużą ilość akcesoriów, chemii i części motocyklowych. A w formie płatności znajdziemy również raty zero procent. Motormind znajduje się aktualnie przy ulicy Poznańskiej sto sześćdziesiąt osiem w Komornikach pod Poznaniem. Nowa lokalizacja to oczywiście znacznie większa powierzchnia, ale także duży i bezpłatny parking, łatwy dojazd i bliskość autostrady oraz brak stania w miejskich korkach. Jednak najważniejsze w każdym sklepie jest nie jego powierzchnia, a sposób obsługi. Ekipa Motormind zawsze zachęci Was do przymierzenia kurtki czy kasku, zanim zdecydujecie się na jego zakup. Dla pewności poda dwa rozmiary i podzieli się swoją wiedzą na temat produktów, tak aby wybrać najlepiej dostosowany do Waszych potrzeb. Na miejscu znajdziecie także motocykle, na których można się przymierzyć i zobaczyć, jak kurtka wtedy się na nas układa. A jeżeli wpadniecie do nich na motocyklu, to nie musicie się martwić o przewożenie dodatkowego bagażu, ponieważ zakupy lub wasze stare rzeczy zostaną do Was wysłane zupełnie za darmo. Wpadajcie na miejsce, zobaczyć, jak to wygląda. Wybór jest naprawdę duży, więc każdy znajdzie coś dla siebie, a przy okazji, jak już tu będziecie, będziecie mogli się napić również pysznej kawy z Coffee Baru.